Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym pokarmom domowej produkcji. Dziś pokarm suchy, głównie przeznaczony dla ryb roślinożernych. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby go podawać również krewetkom czy też rybom gustującym w innym rodzaju pokarmu. U mnie nawet bojownik się nim zajada. Pokarm ten może być również stosowany jako dodatek do innych potraw przyrządzanych dla mieszkańców akwarium. Oczywiście mówię o rzęsie wodnej. Nie będę się rozgadywać o jej zaletach. Mogliście już o nich usłyszeć dość sporo w filmie poświęconym specjalnie tej roślinie. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji go zobaczyć, zapraszam na mój kanał, tam go znajdziecie. Przygotowanie tego pokarmu jest bardzo proste. Nie potrzebujemy do tego żadnego sprzętu ani specjalnych umiejętności. W pierwszej kolejności zbieramy rzęsę z powierzchni wody. Staram się to zawsze robić dość powoli. Pod lustrem wody lubią przesiadywać młode rybki oraz krewetki. Przez przypadek można wraz z rzęsą wyłowić mieszkańców akwarium. A przecież ich szkoda. Rzęsę przekładam od razu do siatki. Takiej zwykłej na ryby. Tak mi najwygodniej. Siatkę można ścisnąć, dzięki czemu pozbędziemy się od razu znacznej ilości wody z roślin. Wyłowioną rzęsę kładę na kaloryferze. Akurat mamy sezon grzewczy, więc są ciepłe i rzęsa szybko wysycha. Latem oczywiście można ją suszyć po prostu na słońcu bądź w piekarniku. Wysuszoną rzęsę można od razu zacząć podawać. Moje ryby oraz krewetki bardzo chętnie się nią zajadają. Dodatkowo można rzęsę zmielić na drobną mączkę. Ja akurat do tego celu używam moździerza. Pomielona będzie doskonałym pokarmem dla narybku oraz młodych krewetek. Dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania oraz subskrybowania. Pozdrawiam, Tyrril.